Peruka syntetyczna model Paula. Fryzjer w szufladzie. Wystarczy włożyć, troszkę poczochrać dziewczyny, dosłownie. Nawet nie trzeba używać grzebienia. Świetny model z rozmytą linią czoła, zaraz Wam to pokażę. O tym mówię, to jest rozmyta linia czoła. Jak Wam się włosy gdzieś do góry podniosą, gdzieś troszkę zawieje, to to zawsze bardzo ładnie i naturalnie wygląda. Model Paula występuje u nas w różnych kolorach włosów, ale wybrałam ten przepiękny, wyrafinowany blond z odrostami. Jeżeli Wam się taki model podoba, to można go kupić w wigello.pl, w naszym sklepie internetowym. Możecie go kupić samodzielnie albo do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. A jeżeli coś Wam nie będzie odpowiadało, to macie 2 tygodnie na zwrot bądź wymianę. Spróbuj, odważ się. Wyglądaj fantastycznie. Do zobaczenia.